Witam Państwa, zapraszam na piątkowy komentarz. Podobnie jak wczoraj zaczniemy od indeksu WIG20 w skali tygodniowej, gdzie odnotowujemy naruszenie znanej nam już zapory podażowej Fibonacciego 2510-2516. Tak jak podkreślałem w swoich poprzednich opracowaniach, zwróciłbym uwagę na dzisiejszy poziom zamknięcia świecy tygodniowej. Gdyby okazało się bowiem, że popołudniowa i końcowa faza handlu przebiegnie pod znakiem wzrostu presji podażowej i zamknięcie wypadłoby jednak poniżej poziomu 2510, taki pierwszy wstępny sygnał ostrzegawczy przed możliwością wzrostu presji podażowej na rynku pojawiłby się właśnie w takiej sytuacji. Zwróciłbym wówczas uwagę na lokalne zapory popytowe Fibonacciego i pierwsza z nich to zniesienie 23,6, poziom 2477, w rejonie której przebiega zielona median line i niebieska linia kanału trendowego. Kluczowym wsparciem pozostaje jednak przedział zbudowany na bazie dwóch zniesień 18,6, 38,2, to jest strefa 2444, 2448. I krótkie spojrzenie na wykres kontraktów w skali 60-minutowej. Tutaj istotnym wsparciem w tym momencie pozostaje przedział 2514-2516, choć tradycyjnie przy tego typu układzie fal uwzględniłbym filtr cenowy zbudowany na bazie zniesienia 113%, to jest poziom 2511. Na wykresie widzimy w tej chwili taki potencjalny intradayowy układ XABCD, układ symetryczny, ale tak jak sugerowałem wcześniej, pierwszym przejawem takiego ponadprzeciętnego w ujęciu intradayowym wzrostu presji podażowej, pierwszym przejawem byłoby dopiero zanegowanie właśnie strefy 2514-2516. Jeśli chodzi o indeks niemiecki, DAX w ujęciu tygodniowym niewiele się tutaj zmieniło, w grze pozostaje niezmiennie przedział 7540-7600. O wzroście presji podażowej moglibyśmy mówić dopiero z chwilą przełamania pierwszej wiarygodnej strefy wsparcia Fibonacciego 7403, 7423, choć wcześniej należałoby zwrócić uwagę na poziom 7479, czyli klasyczne wsparcie. Ten poziom to poprzedni szczyt na indeksie DAX. I S&P cały czas zachowujący się relatywnie słabiej względem indeksów europejskich, choć tutaj kluczowe znaczenie przypisałbym dopiero strefie wsparcia 1402-1404 i tak jak sugerowałem wczoraj, dopiero po przełamaniu tego przedziału moglibyśmy zacząć analizować ten układ jako potencjalną formację ABCD.
Czyli tym samym istniałoby wówczas prawdopodobieństwo pogłębienia się ruchu spadkowego. Kluczowym w ujęciu krótkoterminowym oporem pozostaje strefa zbudowana na bazie zniesienia 78,6, czyli 1445-1447. Dziękuję bardzo.